A tumble down.
I'm beginning to miss the time when the artifact simply transported us to where we needed to be. A little bit too much footwork for my liking. Having to walk.
Watch out! Hole in the ground!
What hole?
<laughs>
Well, I'll be.
Ho, ho, ho.
Może zmienić postać?
Need to get back up.
Nie.
A, to jakieś są... Okay. <laughs>
Ktoś tu mruczał.
Szczerze, że trzeba zabrać, nie?
Hmm? Pchaj.
Au! Au!
Tak, no. Jest tu gościu. Po jak podskoczyło wszystko.
<laughs>
<laughs>
Jak mi przywalił. Chłopie.
No widzę, życie zeszło ci.
Dobra.
Tam na górę trzeba wskoczyć.
Prawdopodobnie tu na dole już wszystko zebrane.
Tu był exp, ale już chyba. Ej, no ta część mi chyba najbardziej się podoba.
Na razie.
No.
Dlatego, że trzy D czy coś innego ci?
No trzy D i właśnie te, te, te chodzenie mi się podoba. Na boki właśnie i
Hmm. Co to mi chodziło, kiedy mówiłem trzy D?
elegancko, no.
Bo tam to też były trzy D, tylko dwa D, nie?
No wiem.
Platformowy.
Tamte bardziej, no ubogie takie.
<laughs> Chciałem ich zepchnąć.
Ła. Nie dotykaj ognia.
Co to, co to? Weź, stuknij tu skrzynkę, żeby tego goblina ten zwaliło.
<laughs> Łej! A teraz ciebie.
<laughs>
<laughs> Stań jeszcze raz. Nie jeszcze.
Pewnie wątpię, że to by zepchnęło.
Ciekawe, czy długie rundy te bonusowe. O, tu jest eks.
No, myślę, że chyba nie, nie. Połowę krótsze, dwadzieścia pięć expa, nie pięćdziesiąt. <laughs>
Weź tam stań, idź na górę. Po drugiej stronie.
Gdzieś ktoś tam. Jak ja mam tam stanąć, jak ktoś... To nie jest deska żadna. Żeby na to stanąć.
Znowu się zbagowało u mnie to.
Co się zbagowało?
<laughs>
A.
Przycina cały czas.
Chcesz jakoś ten zresetować?
Nie, nie, nie. Nagrałem, zapisałem.
Tam nie można na to stanąć, bo to nie jest deska.
To jak ja idę? No i co? Mówiłem.
A, no bo durny jestem do przodu.
No właśnie.
A, weź, dobra.
<laughs>
Ty. A, dobra.
Ty mega mind, dawaj.
To dawaj, no.
<laughs>
Ale to opuść trochę, <laughs> kurwa. Masz.
Epa.
No, grubasie, to jest.
No i to było na tyle, bo to ex był trzeba zebrać.
Nie trzeba tego tam wypuścić?
Nie. Chyba nie.
Ty, trzeba.
Bo tu był exp, ale jak to teraz? Popchnij to. O. O, wiem chyba jak.
O! <laughs>
Cię do lawy.
Help.
Gdzie, gdzie ty jest?
Help. This.
Ej, choć we dwóch tam staniemy na końcu, może wtedy.
Dobra.
Tu coś jest nie halo. Jeden grubas jest za lekki chyba. No, mania. No i co?
A żeby tutaj walnąć? We dwóch. O ja, znowu się spierdziałem.
O, pa! Poszło.
Poszło, nice. Help.
Nie wiem jakim cudem, ale poszło.
Jak coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie. Jedno, jedno to jedno.
To, to, to miało miejsce właśnie <laughs> w tym przypadku.
<laughs> A tam.
Tam. Wejdź proszę.
Próbujemy...
No.
Eee.
Epa. Jeszcze dziesięć.
Podczas powinno, że szybować można. Nie jestem przekonany, że jakieś triki wykonuje nie Zoją.
Bo nie grałeś, no.
<laughs> Bo zawsze Zoja robiła takie sztuczki.
Ty, a może tutaj tak jest, że nie można zmieniać postaci, tylko jaką dadzą, taką grasz.
Nie, ja myślę, że nie, bo ja pamiętam, że grałem z ziomkami, to każdy miał swoją postać, nie?
Aha.
Bo wiem, że zaczęliśmy jakąś jedną taką po tych samouczkach, a tej nie pamiętam zupełnie rundy.
Mhm.
Pamiętam tą, tą na pewno z, z tą plażą. Jakoś tak zapada mi w pamięć.
Plaża, no.
Tak, chuj wie co. Nie wiem.
O, jak poszedł wózek do góry, widziałeś to?
No? Gdzie on jest?
Kurwa.
<laughs>
Jakby grawitacji nie było.
No.
O shit. Lepiej nie zgiń. A mnie.
No to... A damy radę, żebyś ty bliżej był? A nie, nie damy, co?
Nie, bo sam poleciał duszy. Przejdź.
Nie ma tu więcej expa? Nie. Bo to nawet nie, nie sprawdzałem, czy się <laughs> nie kręci gdzieś jeszcze.
Ja.
Maybe this way.
Pa, jednego brakuje. Nie.
No nie!
Nie.
I'm beginning to miss the time when the artifact simply transported us to where we needed to be.
Jeszcze raz. Ej, no gdzie to było?
Too much footwork for my liking.
No, w dupie.
Having to walk.
Zawsze ten jeden, najgorzej jeden.
Czat, pomóż.
Cześć.
<laughs> Ej, zabiłem się.
Że u Pontiusa nie widać tej różnicy za bardzo między postaciami.
Czekaj. O.
Nie widzę za bardzo, który to ja jestem, bo twój chyba ma czerwoną tarczę, mój niebieską. Nie, obaj mają niebieską. Nie mam pojęcia, jak rozróżnić.
No jak? Jestem taki jaśniejszy.
Pa, kręci się, kurde.
Przecież ty jesteś złoty taki, a ja niebieski.
Ale jak, jak nie wiem, jak wiesz, skaczemy gdzieś jakieś cienie czy coś, to głupieje czasem.
Aha, aha. No się miesza, nie?
No. Jak tam te stroje były białe i brązowe, czy tam wiesz, ten...
Pa, jest ten exp, tam został.
No tak, już, <laughs> już mówiłem.
To jak ty to zbierałeś?
No, chciałem nie zginąć, bo ty dedłeś.
A.
O, jadę do... Aaaa.
O!
O,
Ale mnie to zrobiło?
nie od początku. Uch, dobra, checkpoint.
Nie wiedziałem, że się ześliźnie, kurwa.
Tak,
Oj.
no. Przecież zdobyłeś tym razem, a nie.
A nie, zabijasz się.
<laughs>
Pierwszy.
Ojej, oj, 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 oj. Nie to... Ach, pamiętasz główna zasada skakania?
<laughs> Jak skaczesz, to skacz. <chuckles>
Tak, albo skaczę, albo skaczę, nie? W połowie drogi się rozmyślić, może jednak nie.
I do tyłu. No. <laughs>
To nigdy na dobre nie wychodzi.
Pa, następny się otworzy.
O.
He, idziem. <chuckles>
Tak Yoda mówił w Gwiezdnych Wojnach, że do or do not, there is no try. <laughs> I miał rację.
<laughs> O, let's have a bit of fun.
Squabble in jungle. No to ja cały czas mam fan, to co teraz będzie? <laughs> Dziwki koks?
<chuckles> Pa, pa, pa. Pchaj!
O kurde, tak o! No.
Kamieniem go bez kitu. <chuckles> W ogóle, centralnie.
Chłosta.
Kamieniem go bez kitu. Pa, duży jest.
Gruby. Gruby na grubego.
Weź mu, weź mu kulą, bo idzie na mnie.
<laughs> Dostał w plecy ty, ale nie poczuł.
Ło! Zaraz ja poczuję.
To poczuł, ten wytoczył. Nie mogę zmienić postaci? Nie mogę. Ała, nie żyję. Ty, ale to dziwne, że nie można zmienić postaci. Ty masz to, nie masz tam ustawione, że nie można zmieniać, nie?
Ej, no ożywisz się?
Nie, ale to w sumie to by były jakieś te e, przeszkody takie, że dla Zoi czy coś takiego, nie? Żeby trzeba było zmieniać postacie.
No co?
To musi być skoro Pontiusa.
Czekaj szybko.
Help.
A.
Co mu trzeba zrobić? Tak powoli się podnosi.
E. No właśnie, widzę.
Au! Jeszcze mi zdążył zajebać.
<laughs>
A, a, a. To ma hapeki w ogóle?
No nie. No właśnie.
Pa, pa!
<laughs> Lej dziada. <chuckles>
<laughs> Na buty go jeszcze. <laughs>
A masz. W W E, yeah. <chuckles>
W W W. Czekaj, wezmę jeszcze jednego kamienia tego.
Daj kamienia. <chuckles>
Kto to wie, czy nam się przyda. Ty, to też jest zero dwadzieścia pięć.
A, dawaj, tu kolejni są.
Dlatego właśnie kamień wziąłem jeszcze jeden.
O, dwóch.
Ło, dwóch!
No.
No. Ła. Oni tacy twardzi dzisiaj. A. Na buty.
O, patrz.
O! Jest seks!
Ole, posypało się. Zbieraj!
Am, dam, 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 dam.
<chuckles> Hom, niom, niom. Pa, wszystko.
Nażarł się miotku do bólu.
<chuckles> Co, znowu się odblokuje?
Nie, to pewnie było...
Patrz, odblokuje się znowu.
Pierdolisz.
<laughs>
To kurwa jest.
Zoya, you never mentioned what you were in the middle of when Trine
Czemu akurat teraz? Czemu w taki sposób?
No nie?
you away.
A czemu nie po kolei?
Od czego to zależy?
Doing something again, I bet.
There's no law against entering abandoned ruins.
Pa, teraz Zoja. I też nie można zmienić.
No nie.
Pewnie każdy ma swoją jakąś taką przygodę poboczną.
Chyba, chyba.
I was there to retrieve something for a poor old blind woman. An old piece of parchment. Poems written by her great-grandmother.
Przywiąż.
No właśnie próbuję, ale... Jak to się robiło?
Normalnie, nie wiem, tylko ciągnę. A, może we dwóch? Nie.
Nie, bo to...
Nie wiem, po co to jest.
A, bo to trzeba odpowiednia rzecz. Nie można wszystkiego do siebie przywiązać.
Ciągnąć, no.
O. Czekaj. Zaraz to zrobimy w taki sposób.
Ej! W ogóle.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Dycham do końca. <laughs>
<laughs> Dosłownie. Gdzie ty jesteś? A.
Po drugiej stronie całkiem. Jeszcze próbowałem za plecy strzelić, żeby ten, żeby ci odciąć linę, ale niestety strzela w, strzela w ścianę, bo tak celuję, nie?
Tam na do... A ty cwaniak. I zobacz, czy na dole nic nie ma.
Już ty poszedłeś.
Ej, nie strzelaj. <laughs> Dziadzie.
To chyba nie jedynka i dwójka, że trzeba będzie tak zjeżdżać na dół. A może to jeszcze nie.
Może właśnie. Tu?
Będzie trzeba wózek podsadzić, nie?
Chyba.
No to dobra, nie ma sprawy. Easy. A co to jest za przycisk? Nie wiadomo. O lol.
Musisz jakiś guzik nacisnąć.
Jest guzik, ale...
A tu? Co tam jest?
Śmierć.
Aha, no. Fak- faktycznie.
<laughs> Mam rację?
<laughs> Ale musiałem sprawdzić.
No oczywiście.
A może tam był eks?
Może tam był jakiś sekret.
<clears throat> Albo skrzynia.
Ty, to się otwiera, ale ja chyba zepsułem. Nie jestem pewien. Bo tutaj wisiała skrzynia, nie? No i ja tą skrzynię opuściłem, powiedzmy.
Ja tylko pociągnął.
<laughs> Na ten guzik, na którym teraz stoję. I tam zaczęło się otwierać, ale skrzynia jak tylko dotknęła tego, to się rozbiła.
To super.
No.
Brawo.
No brawo ja. Ale to teraz jak to otworzyć? Czy jest gdzieś jakaś jeszcze jedna skrzynia, czy coś?
Teraz to, teraz to kurwa napraw. <laughs>
Teraz to spierdalaj.
Taka kurwa z tobą gra.
Sam jesteś.
Teraz będzie. Będzie od tego. Dobra, no trzeba coś tu robić. Może trzeba wózek popchać dalej.
No nie. Myślę, że to nie tak. No bo to jest, zobacz, uchwyt.
No i trzeba ten wózek zaczepić może.
A na dole jest. Tak.
No widzę. No ale to... Ej, no popsułeś rundę.
Nie mogę niżej się opuścić.
Pop... Grę popsułeś.
Sam popsułeś. Nie biorę odpowiedzialności za to.
No i jak to teraz przejść?
Ty nie, może tam tylko ex był, nie?
Tylko.
Wiem, jak to brzmi. Nie to miałem na myśli. To nie tak, to nie tak jak myślisz.
Nie, tylko.
To nie tak jak myślisz, Tomkins. <laughs> Pa.
O, obracaj dziada. Dawaj nową skrzynkę se tu przywieziemy.
Skąd?
Pchaj ją. No tam jest w klatce.
Wiesz co, zanim tylko tam... Na pewno trzeba pod spodem przejść. Dlatego jest...
No właśnie. To ja tu zaczekam i ty sobie idź.
What?
Say what?
Eee! Nie to nacisnę. <laughs> O nie.
No i poleciał, ojej.
Upsi.
Jak ja mam tam wleźć?
No tak jak ja właśnie pokazywałem ci, tylko mi się nie udało. Musisz pod wózek rozbujać, tam od ściany do ściany się potem chytnąć. Tylko że ja nacisnąłem spację i się puściłem.
Tu widzę.
Nie chcąc.
Nie wiem, czy tak się dobuje.
No trzeba było skakać. Miałeś dobrze. Miałeś?
Ha, ho, ha, ho.
Dobra, ale... Aha, no to teraz skrzynka tam się naprawi, nie?
No i chociaż jest taka, co się nie zepsuje. Bo tamta to była z papieru.
Ty to wszystko popsujesz. Ej, a może tam w ogóle trzeba iść, a tam gdzie byliśmy przed chwilą, to trzeba sprawdzić wszystko. Coś tak czuję.
Nie głupie. <laughs>
Na bank tak będzie.
To ja tam sprawdzę, już nie musisz tego opuszczać z powrotem.
No dobra, skrzynię tylko zsunę, żeby...
O, to jest... Skrzynie się ten nowe pojawiają tutaj. A to więc nic nie ma.
Tak, wszystko?
Tak.
No to o.
Mogliśmy wózkiem podjechać. <laughs> To tak jak w Paydaya graliśmy <laughs> i wszystko, <laughs> i wszystko kurde piechotą.
Gdzieś. A
Samochód stoi. Będziesz łatwiej było to ściągnąć z wózka, tu zepchnąć.
to i tak trzeba wózkiem na górę, bo to musi chyba...
Nie trzeba.
O. No, jaki ty silny. Ej.
Kurwa, puść to!
Puść! <laughs>
<laughs>
Pa. Smoki. A nie, to te latające skały.
Świnie. Skrzydła mają?
Nie, smok.
Sam jesteś smok.
Nie.
Obibok. Nie, to są wysepki takie. Trzeba będzie pewnie z jednej na drugą się ten.
O. O shit. Hej!
No to sobie to.
Spider-Man, Spider-Man.
Got it. This
Cze?
What?
map will take me to the giant emerald.
Oj!
To jest, to jest piątka.
Skrzynia. Skrzynia tam jest.
No to myślę, że to jest fabularna skrzynia, a nie ten. Nie, że, nie, że jest jakiś skill albo coś. Ale tu mamy dwadzieścia na dwadzieścia pięć, to jest, to jest piątka? To piątka, nie? Piątka. A teraz będzie już scenka i ten.
A. <clears throat> I co, znowu się odblokuje coś?
Nie wiem.
No to, to jebne, jak się coś znowu. Nie.